Siemaneczko, moi kochani, witam was serdecznie na kanale. Tak, wiem, po dłuższej przerwie nie było mnie na kanale, ale już jestem, wróciłam. Tylko coś...
Szczęśmy w uszach dzieła Wiktoria.
Dobra, to zaraz ci...
A ja?
Tylko witam, coś powiem jednego, słuchajcie. Nie było mnie na kanale, bo patrzcie, kogo mamy.
Mhm.
Uwaga. Nie wiem, czy to widać, ale jest moja siostra. Już ma tydzień, nie tato?
Tydzień. No wtorek tydzień temu się urodził.
No, tydzień ma. Ja się cieszę normalnie. Tak, dalej mi zęby nie urosły, no dobra, nieważne. Jak ja się cieszę, normalnie ja sobie śpiewałam, usypiałam ją i usnęłam. Tak o. Z bomby. Dobra, ja tacie czyszczę uszy.
Tym. Albo do ładowarki.
Jak ja się cieszę, że mam siostrę. To jest taki aniołek. No spójrzcie na nią, po prostu spójrzcie na tego małego aniołka tam. Nie wiem, czy ją widać. Tak, to jest moja siostra, nie wiem, czy to widać dobrze. Ale jest kozakiem. No troszeczkę ciemno jest.
Mhm.
Ale jest git. Może ja ją widzę. O.
Rusza się?
Znaczy, no troszeczkę oczkiem tak, wiesz, mrugnęła tak jakby.
O. No, no, no.
Jej. Mama jest na dole, robi jedzonko, a ja usypiałam. Jak mama lepi te kotlety. 20:14. Widać to. Nie wiem. Skręcę sobie rękę normalnie. No już się chyba będzie powoli budzić. Błagam, żeby nie. Tak ładnie śpi. No. Ciocia u nas była. <clears throat> Zawiozła mnie tutaj. Przywiozła tak naprawdę. I serdecznie pozdrawiam. Przywiozła mnie tutaj i słuchajcie, jest coś takiego, gdzie w sensie jest coś takiego, co ja gadam. No po prostu mnie ciocia przywiozła tutaj, więc zaraz fajnie. Tutaj fajnie. Ja się bardzo cieszę, bo mam tylko mojego szkraba tam. O, się odzywa się. O, się obudziła.
Tak?
No, oczka otworzyła. Cześć! Nie wiem, czy to widać, że... A nie, zamknęła to. To zamknęła akurat.
Kurczaki. Łe. Dobra, może nie. O, już otworzyła. O, już się budzi. No. Już się budzi mój szkrabek. Chyba. I tak, tu jest łóżeczko. Mamy... Pokażę wam. Budzi się powoli. Mamy takie coś do kąpania. Nie wiem, co to jest. To się chyba dziecko kładzie i się w wanience kąpie. Ale ładne to ma łóżeczko.
Mhm.
O, ładne. Tatuś. <laughs> Jak ja się cieszę, matko sałatko. Położyliśmy ją w takim, może nie nosidełku, ale to jest, jak to się to nazywa? O to, z czym Jagódka leży.
No mówią nosidełko, fotelik.
Nosidełko, fotelik, no takie do auta.
No.
Taki fotelik dla dziecka do tego, nie? I tak wygląda pokój, w którym tutaj było to nosidełko, bo jak wiecie, no w czym Jagódka miała przyjść, tak? Tu mamy ten wózek, jeszcze Jagódka w nim nie leżała i w tamtym nie leżała, więc na razie leżała tylko w tym. Mamy tyle, słuchajcie, rzeczy. Tyle. Ale to nie wszystko, bo tutaj jeszcze od cioci mamy. Tadam! Mamy tyle naprawdę rzeczy dla Jagódki, ale to wszystko, to nie wszystko tak naprawdę. Bo wiem, że nie widzicie mnie, ale teraz o, zobaczycie. <laughs> Mam tyle ciuchów dla Jagódki. Tu jest na pewno większość. <laughs> Ja pamiętam, jak z mamą pracowałam tutaj ubranka dla Jagódki, jak jeszcze mama była w ciąży. Kosmos, naprawdę kosmos. <laughs> Jak ja się cieszę, kurczę, jaki że Jagódka już jest z nami na świecie. Już tydzień ma.
Mhm. I śpi, czy
Śpi, śpi. Znaczy delikatnie.
troszkę się ruszyła i...
No. Trochę się...
Dobra, zapalę, idę się kąpać, bo
Oj, mama do mnie dzwoni.
niech się ładuje.
Sobie dokończymy kiedy indziej. Także cześć, witam. Cześć, siema, elo, nara.